Dzień dobry, dzień dobry kochani, z tej strony Pisces Tarot się kłania. Teraz zrobimy sobie szybko czytaneczko. Takie sobie pomyślałam, zobaczymy, co tam u Ciebie w miłości. Kiedy przyjdzie do Ciebie jakaś prawdziwa miłość? Zobaczmy. Ok, to sobie oczyszczymy szybko karty. Pyk, pyk. Tak, kiedy przyjdzie do Ciebie prawdziwa miłość? Kiedy przyjdzie do Ciebie prawdziwa miłość? Kiedy przyjdzie do Was prawdziwa miłość? I robimy sobie z przełożenia. Uuu, wyjdą na jaw jakieś tajemnice, jak ktoś tutaj coś przed tobą ukrywa. Możliwa przeprowadzka, wyprowadzka, ktoś tutaj coś planuje. <coughs> No będzie ta miłość, tutaj ktoś przychodzi do Was, idzie z dobrą energią, nowa osóbka. I co tam jeszcze do Was przyjdzie? No coś tutaj u Ciebie w głowie jeszcze są jakieś strachy, jakieś tutaj rzeczy. No, Twoja osóbka by chciała coś tutaj zasiewać na przyszłość, jeżeli masz w myślach jakąś osobę. No Ty jesteś tą królową, która świeci właśnie tutaj, już jest jakaś, już wchodzi inna energia. Ja bym powiedziała tutaj w parciu, on jeszcze troszeczkę tutaj ta Twoja osóbka się może zastanawiać. Macie spełnienie marzeń razem. Wasze doświadczenie życiowe będzie wychodziło. Jeżeli nie byliście razem przez jakiś czas, no tak, wyjdą tu jakieś wspaniałe jakieś pomysły z tego, jak tutaj będzie między Wami. Jeszcze zobaczymy za chwilę. No może być jakieś świętowanie, możecie się gdzieś się spotkać na jakiejś imprezie albo o, trójka kielichów. Nie słuchajcie się swoich tam koleżanek papsiłek, bo to wiadomo. No oczywiście Ty też będziesz pełna energii i pomysłów. Może być troszeczkę przymknięcie, zamknięcie. No ale jest tworzenie tutaj jakiejś dobrej, fajnej relacji. No i aniołeczki też nad Wami, kochani, czuwają. Więc no troszeczkę może być pustelni. No i teraz Ty działasz tutaj, czujesz się w energii pieniądza. To się mówi, możecie szukać pracy albo tam. No i właśnie, i ta dwójka kielichów, czyli uczucie jakieś tam jeszcze zostało, jest. Więc kochane moje drogie, kochani, miłość idzie szerokim łukiem na jesień. Więc kochani, pozdrawiam Was serdecznie, Pisces Tarot. Pa, pa.